Taki trochę nieogarnięty. Taki zamyślony. Taki dziwny. To wizerunek człowieka, który na pierwszy rzut oka trudno zrozumieć. Nie da się zrozumieć. A może jednak? Kolekcjonuje pantofelki, nie panuje nad rękami. Rysuje w powietrzu domek jak dziecko. Świetny nauczyciel, niesamowity artysta i autor opowiadań i książki Sklepy cynamonowe. Kto jest tym tajemniczym człowiekiem, o którym tutaj mowa? Nie dowiecie się, jeśli nie przeczytacie. Bruno Schulz. A jego historię poznacie, czytając Ukraiński kochanek.